Witam. Dziś pokażę, w jaki sposób wykonać widoczną obejmę, wykorzystując operację wielobryła. Aby ułatwić sobie pracę, najpierw wykonałem odpowiedni szkic. Teraz z zakładki Pozycja początkowa wybieram operację wielobryła. Domyślnie w programie ustawione są następujące parametry. Wysokość na cztery milimetry, szerokość na zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra i wyrównanie środek. Moja obejma wykonana jest z blachy o grubości jednego milimetra, posiada wysokość trzydzieści pięć milimetrów. Dlatego też muszę zmienić wartości tych dwóch parametrów. W pasku poleceń wpisuję odpowiednie komendy. Dla wysokości Y zmieniam wartość na trzydzieści pięć. Następnie dla szerokości S Z zmieniam wartość na jeden. Teraz, gdy moje parametry są już odpowiednio ustawione, w pasku poleceń wpisuję E, zatwierdzam i wybieram mój szkic. Obejma została stworzona. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.